Witamy w naszej kolejnej analizie materiałów źródłowych. Dziś zajmiemy się historią ucieczki i, można powiedzieć, wygnania Jakuba.
Tak, a naszym głównym źródłem jest tutaj fragment książki Ellen G. White, Patriarchowie i Prorocy.
Dokładnie, rozdział siedemnasty, który bazuje na Księdze Rodzaju, rozdziałach od dwudziestego ósmego do trzydziestego pierwszego.
I warto od razu zaznaczyć, że patrzymy na tę historię przez pryzmat tej konkretnej interpretacji, z jej, no, specyficznym teologicznym ujęciem.
Wyobraźmy sobie więc tę sytuację. Jakub, który właśnie, powiedzmy sobie szczerze, podstępem zdobył błogosławieństwo ojca, musi uciekać.
Mhm.
Przed kim? Przed własnym bratem, Ezawem, który pała gniewem.
Staje się uchodźcą, samotnym wędrowcem.
Tak, przemierza setki mil, a w środku, jak podaje źródło, dręczą go wyrzuty sumienia, strach.
To nie jest tylko fizyczna ucieczka, prawda? Tekst sugeruje, że to początek głębszej przemiany.
Właśnie o to chodzi. Prześledzimy tę drogę. Od tej początkowej rozpaczy przez, no, niezwykłe spotkanie z Bogiem.
Aż po te lata w Mezopotamii i w końcu powrót.
Zobaczymy, jakie kluczowe momenty i lekcje podkreśla ten tekst. No dobrze, to zacznijmy. Nasze źródło zaczyna od obrazu Jakuba jako człowieka, mm, no złamanego, już na samym początku podróży.
Drugi dzień, a on czuje się jak wyrzutek, przytłoczony ciężarem tego, co zrobił, tego grzechu.
Stracił pewność siebie, to widać. Ale co gorsza, boi się. Boi się, że Bóg jego ojców, Bóg Abrahama, Izaaka, że go odrzucił.
Podobno jest w takim stanie, że, jak czytamy, ledwo może się modlić. Kompletna pustka i lęk.
Ale właśnie wtedy, w tym punkcie największej wydawałoby się beznadziei.
Tak, źródło bardzo mocno to podkreśla. Bóg go nie opuszcza. Właśnie w tej samotności, w tym zwątpieniu przychodzi Boża interwencja. Objawienie we śnie.
Niesamowity moment.
Kluczowy punkt zwrotny. To pokazuje, jak autorka widzi działanie Bożej łaski, nawet gdy człowiek sam już w nią nie wierzy.
I ten sen, no jest niezwykły. Zasypia gdzieś w polu, kamień pod głową.
Twarde warunki.
Zdecydowanie. I widzi drabinę. Drabinę opartą o ziemię, a jej szczyt sięga nieba.
A po niej aniołowie wstępują i zstępują. A nad nią na samej górze stoi Bóg.
Co za obraz dla kogoś w jego położeniu. I Bóg przemawia.
To jest sedno. Powtarza obietnice. Te same, które dał Abrahamowi i Izaakowi. Ziemia.
Liczne potomstwo.
Tak, i przez to potomstwo błogosławieństwo dla wszystkich narodów. Ale dla Jakuba tu i teraz najważniejsze jest chyba co innego.
Ta obietnica obecności i ochrony.
Dokładnie. Cytując fragment przytoczony w tekście. A oto jam jest z tobą i będę cię strzegł wszędzie, dokądkolwiek pójdziesz. Nie opuszczę cię.
To musiało być jak balsam. I co ciekawe, autorka idzie dalej w interpretacji tej drabiny.
Tak.
Widzi w niej bardzo konkretny symbol Jezusa Chrystusa.
Aha, jako tego pośrednika.
Tak, jako tego, który łączy niebo z ziemią, Boga z grzesznym człowiekiem. Tekst nawet przywołuje słowa Chrystusa z Ewangelii Jana, te do Natanaela.
O aniołach wstępujących i zstępujących na Syna Człowieczego.
Właśnie te. Dla autorki to jasne. Chrystus jest tym mostem nad przepaścią grzechu. To On przywraca zerwaną więź.
Jakub budzi się i jest pełen lęku, ale to chyba taki lęk pełen podziwu, święty lęk.
Tak mi się wydaje. Tekst mówi, że czuje świętość tego miejsca. Mówi, zaprawdę, Pan jest na tym miejscu, a ja nie wiedziałem.
Nazywa je bramą niebios. I ten kamień, co miał pod głową,
Stawia go jako pomnik, namaszcza oliwą i nadaje miejscu nazwę Betel, Dom Boży.
to doświadczenie musiało nim wstrząsnąć, dać zupełnie nową perspektywę.
W odpowiedzi na to, co otrzymał na tę obietnicę opieki, składa ślubowanie.
Zobowiązuje się do wierności, tak?
I do oddawania dziesięciny.
Tak, dziesięciny ze wszystkiego, co otrzyma, jeśli Bóg będzie go strzegł, da mu chleb i odzienie i pozwoli bezpiecznie wrócić.
Ale źródło od razu dodaje ważne zastrzeżenie.
Tak, podkreśla, że to nie było ym, jakieś targowanie się z Bogiem, raczej spontaniczny wyraz wdzięczności. Odpowiedź serca poruszonego tą niezasłużoną łaską.
Rozumiem.
I autorka wykorzystuje ten moment, żeby zachęcić czytelników do refleksji nad własną wdzięcznością.
Przytacza pytanie z psalmu, czym odpłacę Panu za wszystkie dobrodziejstwa?
Dokładnie. I sugeruje, że odpowiedzią powinno być poświęcenie Bogu naszego czasu, talentów, środków. W tym, co ważne dla tej interpretacji, systematycznej dziesięciny.
Jako uznanie, że wszystko pochodzi od Niego.
Tak, jako wyraz wdzięczności i uznania Jego własności. Autorka sugeruje tu pewną proporcjonalność. Nasza odpowiedź na Boże błogosławieństwa. Dobrze, to Jakub, wzmocniony tą nową wiarą, tą pewnością Bożej opieki, idzie dalej. Do Mezopotamii.
Do ziemi ludów wschodu, jak mówi Biblia. I tekst znowu ciekawie kontrastuje jego przybycie.
Z kim?
A, z tym sługą Abrahama, co przybył po Rebekę.
Tak.
Prawie sto lat wcześniej. Tamten przyjechał z wielbłądami, darami, całym orszakiem. A Jakub?
Samotny piechur z laską w ręku.
Ale przy studni spotyka Rachelę, młodszą córkę Łabana, brata jego matki.
I tym razem to on pomaga.
Odsuwa ten ciężki kamień ze studni i poi jej owce.
Jego uprzejmość, a potem pracowitość zostają zauważone. Laban zaprasza go do siebie.
I po miesiącu proponuje mu pracę. Dochodzą do umowy siedem lat służby za Rachelę.
Tak, w której zdążył się już zakochać. I tu właśnie źródło zatrzymuje się na chwilę, żeby wyjaśnić ten starożytny zwyczaj wiana.
Czyli tej opłaty dla ojca panny młodej.
Tak, albo jej ekwiwalentu w pracy to miała być swego rodzaju gwarancja. Dowód, że przyszły mąż jest w stanie utrzymać rodzinę.
Tekst mówi, że ojcowie nie chcieli powierzać córek komuś niezaradnemu.
Mhm. A możliwość odpracowania tego wiana dawała szansę tym, którzy nie mieli majątku.
I jak autorka ocenia ten zwyczaj?
Generalnie pozytywnie. Uważa, że chronił przed pochopnymi decyzjami, pozwalał sprawdzić charakter kandydata, jego uczucia, pracowitość.
Nawet porównuje to z dzisiejszymi czasami, sugerując, że brak takiego okresu próby bywa problemem.
Tak, ale od razu dodaję, i to ważne, przykład Labana jako kogoś, kto ten zwyczaj wypaczył, nadużył go.
Bo zatrzymał wiano dla siebie.
Dokładnie. Zamiast przekazać je córkom, jak powinien był zrobić później. Egoizm.
No i tu dochodzimy do momentu, który jest chyba jednym z najbardziej bolesnych w tej historii. Siedem lat minęło.
Jakub wiernie służył. Tekst mówi pięknie, że z miłości do Racheli wydały mu się jak kilka dni.
Ale Laban, chciwość bierze górę. Chce zatrzymać Jakuba, bo jest świetnym pracownikiem.
I posuwa się do okrutnego oszustwa podczas uczty weselnej pod osłoną nocy.
Podsuwa mu starszą córkę, Leo, która, jak sugeruje tekst, była mniej urodziwa.
Tak, Jakub odkrywa prawdę dopiero rano. Musiał być zdruzgotany.
Źródło sugeruje, że Lea wiedziała o tym spisku, musiała się na to zgodzić.
Co tłumaczyłoby, dlaczego Jakub, jak czytamy, nie był w stanie jej pokochać. Czuł się zdradzony podwójnie.
Kiedy konfrontuje Labana, ten ma już gotową wymówkę i kolejną propozycję.
Tak, mówi, możesz dostać Rachelę już za tydzień, ale musisz za nią odpracować kolejne siedem lat.
I stawia warunek, Lei nie wolno oddalić, to byłaby hańba.
Jakub jest w pułapce, zgadza się.
Żeni się też z Rachelą, odrabia kolejne siedem lat i w rezultacie ma dwie żony, siostry.
A tekst wyraźnie pokazuje, że jego faworyzowanie ukochanej Racheli rodzi ból, zawiść, rywalizację.
Zatruwa to życie rodzinne, napełnia je goryczą. Trudna sytuacja.
Jakub spędza tam w sumie dwadzieścia lat, służąc Labanowi.
A autorka mocno podkreśla, że Laban go po prostu wykorzystywał. Bezwzględnie, mimo więzów rodzinnych.
Czytamy, że dziesięć razy zmieniał mu warunki zapłaty, ciągle jakieś machinacje.
Mimo to Jakub pozostaje wiernym sługą, pilnym.
Sam później to podsumuje w rozmowie z Labanem.
Jak ciężko pracował, w dzień i w nocy, w upale i w mrozie.
Jak odpowiadał za każdą stratę.
I właśnie ta jego służba jako pasterza staje się dla autorki punktem wyjścia do ważnej metafory. Tak, to rozbudowany fragment. Najpierw opisuje trudy pracy pasterza w tamtych czasach. Ciągła czujność, ochrona przed drapieżnikami, złodziejami, dbałość o każdą owcę.
A potem przenosi ten obraz.
Na Chrystusa, jako dobrego pasterza. To kluczowy punkt teologiczny w tej interpretacji.
Cytuję Ezechiela, Ewangelię Jana.
Opisując, jak Chrystus troszczy się o swoje owce, szuka zagubionych, leczy ranne, chroni, zna je po imieniu, oddaje za nie życie.
To ciekawe rozwinięcie tej metafory na bazie doświadczeń Jakuba. Czy to znaczy, że te lata u Labana, mimo wyzysku, były dla Jakuba jakąś lekcją? Jakimś kształtowaniem?
Autorka zdaje się właśnie tak to widzieć. Nie tylko jako okres wyzysku, ale też jako szkołę wierności, odpowiedzialności, przygotowanie do roli patriarchy.
Rozumiem.
Ale co więcej, rozszerza tę analogię. Na kogo? Na tych, których Chrystus powołuje jako swoich pomocników, przywódców duchowych, kaznodziejów.
Czyli współczesnych pasterzy
Tak, powołując się na apostołów Piotra i Pawła, tekst podkreśla ich ogromną odpowiedzialność za trzodę Bożą. Mają ją paść wiernie, nie dla zysku, ale z oddaniem, być wzorem.
chronić przed drapieżnymi wilkami, czyli fałszywymi naukami.
Dokładnie. Jest to bardzo wyraźne wezwanie do odpowiedzialnego przywództwa i mocne ostrzeżenie przed postawą najemnika, który dba tylko o siebie.
Wróćmy jednak do Jakuba. Mijają lata, mimo tego wyzysku.
Dzięki Bożemu błogosławieństwu, jak podkreśla źródło, Jakub staje się bardzo bogaty.
Tak, tekst mówi o ogromnym wzbogaceniu się. Liczne stada, słudzy, wielbłądy, osły.
Ale to bogactwo zaczyna kłuć w oczy Labana i jego synów. Rodzi się otwarta zawiść.
Jakub słyszy ich szepty. Zabrał wszystko, co miał nasz ojciec.
Tak. I zauważa też zmianę w zachowaniu samego Labana. Oblicze Labana nie było już wobec niego takie jak dawniej. Atmosfera gęstnieje.
Jakub czuje się zagrożony. Realnie. Obawia się, że synowie Labana mogą siłą odebrać mu majątek.
Znowu trudna sytuacja. Z jednej strony wrogość w domu teścia, z drugiej wciąż ten lęk przed spotkaniem z Ezawem w Kanaanie. Co robić?
Zwraca się do Boga.
I po raz kolejny, co jest stałym motywem w tej narracji źródłowej, otrzymuje Bożą wskazówkę, znowu we śnie.
Bóg mówi, wróć.
Tak. Wróć do ziemi ojców swoich i do rodziny swojej, a ja będę z tobą. Ta obietnica obecności i jasne polecenie dają mu siłę do działania.
Korzysta z okazji, gdy Laban jest zajęty gdzie indziej przy strzyżeniu owiec
Działa szybko. Zwołuje rodzinę, cały dobytek, wysyła stada przodem, przeprawia się przez Eufrat.
i kieruje się w stronę Kanaanu, ku górom Gilad.
Ale Laban się dowiaduje.
Po trzech dniach rusza w pościg.
Dogania ich po siedmiu dniach, właśnie w górach Gilead.
Opisuje go jako wściekłego. Miał wrogie zamiary, chciał ich siłą zawrócić, miał przewagę ludzi. Sytuacja wyglądała naprawdę groźnie.
Ale znowu interweniuje Bóg.
Tak. Poprzedniej nocy Bóg ukazuje się Labanowi we śnie, ostrzega go. Uważaj, abyś tylko uprzejmie rozmawiał z Jakubem.
Źródło interpretuje to jako zakaz użycia siły, tak, albo podstępnych obietnic.
Dokładnie. Żadnego przymusu.
Dochodzi do konfrontacji. Laban na początku bra, udaje zranionego teścia.
Hm, typowa dla niego obłuda, jak sugeruje tekst.
Wyrzuca Jakubowi, że uciekł potajemnie, że nie pozwolił mu pożegnać córek i wnuków.
Ale wtedy Jakub już nie wytrzymuje. Wybucha.
I wylicza mu wszystko. Całe dwadzieścia lat niesprawiedliwości. Ciężką służbę, dziesięć razy zmienianą zapłatę, te oszustwa.
W końcu stawia sprawę jasno. To już nie jest ten sam Jakub, co kiedyś. W tej opiece.
Laban postawiony pod ścianą i pewnie pamiętając senne ostrzeżenie.
Zmienia ton. Nie może zaprzeczyć faktom. Proponuje przymierze, pokój.
Jakub się zgadza. Wznoszą kopiec z kamieni, jako świadectwo umowy.
Laban nazywa to miejsce Mispa, wieża strażnicza. Mówi, niech Pan będzie stróżem między mną i między tobą.
Ustalają granicę, której nie przekroczą ze złymi zamiarami. Składają przysięgę.
W imię Boga Abrahama. I przypieczętowują to wspólną ucztą.
Następnego dnia Laban odchodzi, żegna się i wraca.
I jak podsumowuje autorka, to było definitywne rozstanie. Koniec więzi między potomkami Abrahama a ich krewnymi w Mezopotamii. Jakub mógł iść dalej do ziemi obiecanej.
Podsumujmy więc to, co prześledziliśmy w tym fragmencie źródłowym. Mamy podróż Jakuba,
Od tego złamanego uciekiniera pełnego winy.
przez to transformujące spotkanie w Betel, które dało mu nadzieję,
Przez te trudne dwadzieścia lat u Labana?
aż do powrotu pod Bożą opieką. Głównym przesłaniem tej interpretacji wydaje się być co?
Boża wierność.
Tak, wierność i miłosierdzie Boga, które działa nawet pomimo, a może właśnie pośród ludzkich błędów i słabości.
Jakie jeszcze kluczowe tematy tutaj widzieliśmy?
No, na pewno konsekwencje własnych czynów, ale od razu obok możliwość odnowy dzięki łasce. Potem znaczenie wdzięczności, tego zobowiązania wobec Boga, symbolizowane przez ślub, przez dziesięcinę.
No i te trudne relacje międzyludzkie. Tak. Zazdrość, rywalizacja sióstr, faworyzowanie, wyzysk Labana.
I oczywiście ta rozbudowana metafora pasterza ideał Bożej opieki i odpowiedzialność ludzkich liderów.
Dla osób, które nas słuchają, ta historia opowiedziana w ten sposób może być pewnym przypomnieniem.
Że trudności, własne błędy, skomplikowane sytuacje życiowe niekoniecznie oznaczają koniec Bożych planów.
Dokładnie, że jest droga od poczucia winy do odnowionej wiary, do błogosławieństwa, nawet jeśli ta droga jest wyboista.
I na koniec może taka myśl do zastanowienia, która wyłania się z tej interpretacji.
Słucham.
Tekst jasno pokazuje, jak oszustwo Jakuba wobec ojca, Labana wobec Jakuba, jak faworyzowanie w rodzinie, jak to wszystko prowadziło do konfliktów, do cierpienia.
Mimo że Bóg ostatecznie prowadzi Jakuba do dobrego końca.
Właśnie. Więc pytanie brzmi, jakie wnioski płyną z tej narracji w tym ujęciu na temat długofalowych skutków takich, no, kompromisów etycznych, takich toksycznych dynamik? Co ta opowieść mówi o wadze budowania życia i relacji na uczciwości od samego początku? Nawet jeśli wierzymy, że Bóg potrafi naprawić nasze błędy. Jakie są konsekwencje wybierania tej trudniejszej, ale uczciwej drogi?